Pałac Szeptów. Większość hoteli sprzedaje obietnicę snu. Pałac Szeptów sprzedaje iluzję bezpieczeństwa. Zbudowany w połowie siedemnastego wieku przez hrabiego, który, jak niosły wieści, zaprzedał duszę za to, by mury jego posiadłości nigdy nie zaznały ciszy. Pałac przetrwał wojny, pożary i zapomnienie. Dziś po gruntownej renowacji lśni nowobogackim blaskiem, marmurowe posadzki, kryształowe żyrandole i obsługa, która kłania się tak nisko, jakby szukała na podłodze resztek własnej godności. Ale pod warstwą świeżej farby i zapachu drogich perfum kryje się coś, czego nie usunie żaden detergent. W fundamencie tej budowli mieszka on. Nie ma imienia, choć w starych księgach parafialnych nazywano go rezydentem. Nie potrzebuje krwi. On karmi się końcem. Momentem, w którym nadzieja na wymeldowanie zmienia się w pewność, że ten pokój jest ostatnim, co goście zobaczą w życiu. Rezydent jest wybredny. Co kilka dni wybiera jeden numer, jedne drzwi, jedną historię, którą ułoży z ciał tych, którzy mieli pecha przynieść ze sobą bagaż pełen grzechów. Witamy w Pałacu Szeptów. Życzymy miłego pobytu. Szkoda tylko, że doba hotelowa kończy się dla państwa. Na zawsze. Rozdział pierwszy. Pokój dwieście siedemnaście. Złote gody. Adam i Ewa, nomen omen, nie przyjechali tu, by ratować małżeństwo. Przyjechali, by pokazać światu na Instagramie, że wciąż je mają. Adam, deweloper z wiecznie aktywnym telefonem, i Ewa. Kobieta, która nosiła swoją biżuterię jak zbroję chroniącą przed pustką w środku. Standard superior, mruknął Adam, rzucając kluczyk na dębową komodę w pokoju dwieście siedemnaście. Za taką cenę klamki powinny być z litego złota, a nie tylko pozłacane. Ewa nie odpowiedziała. Stała przy oknie, patrząc na gęstniejącą mgłę spowijającą pałacowy ogród. Miała dziwne wrażenie, że zasłony, mimo braku przeciągu, delikatnie musnęły jej kostki, jak palce kogoś, kto sprawdza temperaturę mięsa. Pierwsze ostrzeżenie. Wieczorem, gdy Adam brał prysznic, Ewa usłyszała szept. Nie dobiegał z korytarza, lecz z wnętrza ściany. Brzmiał jak drapanie paznokciem o suchy pergamin. Zostaw go.
Wzdrygnęła się, poprawiając szlafrok. Adam, to ty? Zawołała, ale odpowiedział jej tylko szum wody. Kiedy mąż wyszedł z łazienki, na lustrze zamiast pary widniały smugi. Układały się w kształt dłoni o nienaturalnie długich palcach. Adam tylko wzruszył ramionami. Wentylacja do bani. Jutro zjeżdżę menadżera. Rzucił, nie odrywając wzroku od giełdowych wykresów. Godzina rezydenta. O trzeciej piętnaście rano pokój dwieście siedemnaście przestał należeć do hotelu. Stał się częścią innego wymiaru. Ewa obudziła się pierwsza. Poczuła ciężar. Nie był to ciężar kołdry, lecz czegoś, co siedziało w nogach łóżka. Ciemność w pokoju była gęsta, niemal lepka. Chciała szturchnąć Adama, ale jej ręka natrafiła na coś zimnego i mokrego. To nie był Adam. To było prześcieradło przesiąknięte czymś, co pachniało jak stara piwnica i miedź. Z ciemności wyłoniła się twarz. Nie miała oczu, jedynie dwa głębokie wgłębienia, z których sączyła się czarna maź. Rezydent nie atakował gwałtownie. On celebrował proces. Adam! Wykrztusiła, ale jej głos był tylko cichym świstem. Adam leżał obok, szeroko otwartymi oczami wpatrzony w sufit. Nie mógł się ruszyć. Rezydent położył jedną kościstą dłoń na piersi mężczyzny, a drugą na gardle Ewy. Wymeldowanie następuje teraz. Głos nie dochodził z zewnątrz, lecz rezonował bezpośrednio w ich czaszkach. Finał. Rano pokojówka zapukała do drzwi pokoju dwieście siedemnaście. Nikt nie odpowiedział. Zgodnie z procedurą użyła karty magnetycznej. Pokój był nieskazitelnie czysty. Łóżka idealnie pościelone, walizki gości stały przy drzwiach zamknięte i gotowe do drogi. Jedynym śladem po Adamie i Ewie były dwa złote pierścionki leżące na poduszce. Wyglądały na stopione, jakby poddano je działaniu niewyobrażalnego żaru, choć pokój był lodowaty. A na dębowej komodzie, tam gdzie Adam rzucił kluczyk, ktoś wydrapał jedno słowo. Reklamacja odrzucona. Rozdział drugi. Apartament królewski afterparty. Apartament królewski zajmował całe wschodnie skrzydło czwartego piętra. Kiedyś sypiał tu sam hrabia, teraz sypiał tu Krystian. Syn dewelopera, który prawdopodobnie kupiłby ten hotel, gdyby tylko miał na to ochotę. Towarzyszyli mu Julka, początkująca influencerka modowa, oraz Banan, chłopak, którego główną funkcją życiową było otwieranie szampana i śmianie się z żartów Krystiana. Dla nich Pałac Szeptów był tylko tłem, scenografią do stories na Instagramie.
Ten obraz jest creepy, zachichotała Julka, celując telefonem w osiemnastowieczny portret kobiety o smutnych oczach. Użyła filtra z psimi uszami. Patrzcie, od razu jej weselej. Zostaw starą raszplę, rzucił Krystian, rozlewając Dom Perignon na perski dywan. W cenie noclegu jest wliczone czyszczenie, nie? Płacę, to wymagam. Muzyka z przenośnego głośnika dudniła basem, wprawiając kryształy w żyrandolu w niebezpieczne drżenie. Rezydent nie lubił hałasu, ale jeszcze bardziej nie lubił braku szacunku. Zaproszenie. O drugiej w nocy impreza trwała w najlepsze. Banan chwiał się na nogach, próbując tańczyć na zabytkowym szezlongu. Wtedy muzyka nagle ucichła. Głośnik był włączony, dioda świeciła na niebiesko, ale dźwięk został ucięty, jakby ktoś położył grubą dłoń na membranie. Ej, co jest? Było! Bej, bełkotał Krystian, podchodząc do urządzenia. W ciszy, która zapadła, usłyszeli to wszyscy. Dźwięk przesuwania mebli, ale nie w pokoju obok. Dźwięk dochodził z sufitu, z miejsca, gdzie wisiał gigantyczny, kryształowy żyrandol. To pewnie te stare rury, mruknęła niepewnie Julka, opuszczając telefon. Ekran nagle zgasł. Kurde, bateria mi padła, a miałam czterdzieści procent. Wtedy rozległo się pukanie. Nie do drzwi wejściowych. Pukanie do drzwi sypialni, która znajdowała się wewnątrz apartamentu, tej samej sypialni, z której przed chwilą wyszli, by bawić się w salonie. Obsługa pokojowa. Krystian, napędzany alkoholem i arogancją, podszedł do drzwi sypialni. Ktoś tam wlazł? Halo, to teren prywatny. Szarpnął za klamkę. Drzwi ani drgnęły, choć nie miały zamka. Banan, chodź tu, pomożesz mi wyważyć to cholerstwo. Jakiś bezdomny się tam schował. Banan nie podszedł. Stał sztywno przy oknie, patrząc w swoje odbicie w szybie. Krystian, szepnął, moje odbicie, ono się nie rusza. Krystian odwrócił się. Banan podniósł rękę do twarzy, ale banan w szybie stał z opuszczonymi rękami i uśmiechał się. Uśmiechał się tak szeroko, że kąciki jego ust sięgały niemal uszu. W ułamku sekundy światła w apartamencie przygasły do barwy rdzawego brązu. Temperatura spadła tak gwałtownie, że rozlany szampan na dywanie zamienił się w lód. Drzwi sypialni otworzyły się powoli, skrzypiąc jak łamane kości. Z ciemności nie wyszedł człowiek. Wylała się z niej ciemność. Gęsta jak smoła, formująca się w sylwetkę wysoką pod sam sufit. Rezydent przybrał formę kelnera, ale jego frak był zszyty z ludzkiej skóry, a zamiast twarzy miał gładką porcelanową taflę. Rachunek.
Julka krzyknęła, ale dźwięk nie opuścił jej gardła. W Pałacu Szeptów nikt nie słyszy twojego krzyku, jeśli rezydent odbierze ci głos. Postać uniosła dłoń w białej rękawiczce. Wykonała gest ciszej. Muzyka wróciła. Ale nie było to techno. To był dźwięk łamanych kręgosłupów zapętlony i zremiksowany w potworny rytm. Banan został wciągnięty w lustro przez swoje własne uśmiechnięte odbicie. Szyba nie pękła. Zafalowała jak woda, a potem znów stała się twarda. Krystian cofał się, rzucając w postać butelkami z barku. Butelki przelatywały przez rezydenta jak przez dym, rozbijając się o ściany. Wiesz, kim jest mój ojciec? Wrzasnął chłopak. To były jego ostatnie słowa. Rezydent chwycił go za szczękę. Nie użył siły. Po prostu dotknął skóry, a ta zaczęła scalać się z kością, zamykając usta na zawsze. Tutaj walutą jest cisza. Rozległ się głos w ich głowach. Wymeldowanie. Menadżer hotelu wszedł do apartamentu królewskiego w południe, zaniepokojony brakiem wymeldowania. W środku panował idealny porządek. Żadnych butelek, żadnych plam na dywanie. Powietrze pachniało liliami. Na środku salonu, przy mahoniowym stole, siedziała trójka gości. Krystian, Julka i Banan siedzieli wyprostowani w eleganckich pozach, mieli otwarte oczy wpatrzone w jeden punkt. W obraz kobiety o smutnych oczach. Wyglądali niemal żywo, gdyby nie jeden detal. Ich skóra miała odcień wosku, a usta... Ich usta nie istniały. W miejscu warg była gładka skóra, ciągnąca się od nosa do brody. Wyglądali jak niedokończone manekiny. Na stole przed każdym z nich leżała wizytówka hotelu z odręcznym dopiskiem wykonanym czerwoną, zaschniętą substancją. Za zakłócanie ciszy nocnej. Rozdział trzeci. Pokój trzysta trzy. Blokada twórcza. Wiktor był autorem sześciu bestsellerów z gatunku literatura faktu o zjawiskach paranormalnych. Jego praca polegała na jeżdżeniu do nawiedzonych miejsc, spędzeniu tam nocy i napisaniu rankiem rozdziału o tym, że to tylko stare rury, przeciągi i infradźwięki. Był zawodowym pogromcą duchów uzbrojonym w laptopa i żelazny sceptycyzm. Pokój trzysta trzy, znany jako biblioteka, i był mniejszy od apartamentów, ale posiadał swój urok. Ściany wyłożone były ciemnym drewnem, a regały uginające się od starych woluminów sięgały sufitu. Dla Wiktora było to idealne miejsce pracy.
Klimatycznie. Mruknął, stawiając butelkę whisky obok laptopa. Ale duchów tu nie ma, są tylko korniki. Usiadł przy masywnym biurku, otworzył nowy dokument i napisał. Pałac Szeptów to triumf marketingu nad rozsądkiem. Miejscowe legendy to zlepek wiejskich zabobonów, a jedynym demonem tutaj jest cena za dobę. Zadowolony z siebie upił łyk whisky. Kiedy odstawił szklankę, kursor na ekranie zaczął migać szybciej. Autokorekta. Wiktor przetarł oczy. Zdanie, które przed chwilą napisał, zniknęło. Zamiast niego czarną czcionką na białym tle widniały słowa. Wiktor myśli, że jest bezpieczny, ale atrament w tym miejscu schnie szybciej niż krew. Pisarz zaśmiał się nerwowo. Bardzo śmieszne. Ktoś mi się włamał do chmury? Mruknął, sprawdzając połączenie Wi-Fi. Było rozłączone. Spróbował skasować tekst. Klawisz backspace nie reagował. Wcisnął go mocniej. Klawisz zapadł się z chrzęstem, jakby pod plastikiem pękła mała kosteczka. Wtedy usłyszał szelest. Nie z laptopa, ale z półek. Książki nie spadały, one się otwierały. Setki starych tomów jednocześnie rozchyliły swoje okładki, a ich strony zaczęły przewracać się w szaleńczym tempie, szeleszcząc jak miliony suchych liści, albo jak szept tłumu. Narrator wszechwiedzący. Wiktor zerwał się z krzesła. Chciał wybiec, ale drzwi zniknęły. W miejscu, gdzie było wyjście, stał teraz kolejny regał pełen książek oprawionych w ciemną skórę. Spojrzał na ekran laptopa. Tekst generował się sam, z prędkością karabinu maszynowego. Wiktor wstał, czując, jak pot spływa mu po plecach. Zrozumiał, że jest w pułapce. Jego serce uderzyło sto dwadzieścia razy na minutę. Zaraz uderzy po raz ostatni. Przestań! Krzyknął w pustkę. Z cienia w rogu pokoju wyłoniła się postać. Nie była cielesna. Wyglądała jak szkic wykonany węglem, z którego sypał się czarny pył. Rezydent w tym pokoju był krytykiem. Postać zbliżyła się do biurka. Nie miała twarzy, jedynie gładką plamę czerni. Przesunęła długim palcem po klawiaturze laptopa. Nudna fabuła. Głos rezydenta brzmiał jak darcie papieru. Bohater jest płaski. Brakuje mu głębi. Musimy zajrzeć do środka. Redakcja. Wiktor poczuł, że nie może oddychać. To nie był uścisk na gardle. To było uczucie, jakby jego płuca wypełniały się czymś suchym. Zaczął kaszleć. Na dłoń wypluł kłębek pogniecionego papieru.
Kolejny kaszel, kolejny papier. Co ty? Próbował powiedzieć, ale z jego ust wysunęła się długa, papierowa taśma zadrukowana drobnym drukiem. Były na niej spisane wszystkie jego kłamstwa, wszystkie cyniczne recenzje, wszystkie momenty, w których wyśmiewał czyjś strach. Rezydent podszedł bliżej. Pisarz powinien stać się jednością ze swoim dziełem, szepnął. Ciało Wiktora zaczęło się zmieniać. Jego skóra bladła, stając się cienka i szeleszcząca jak pergamin. Żyły pociemniały, zamieniając się w linie tekstu biegnące pod naskórkiem. Palce sztywniały, wyginając się w kształt twardych okładek. Ostatnią rzeczą, jaką Wiktor zobaczył, były słowa pojawiające się na jego własnej skórze, na przedramieniu. Koniec rozdziału. Epilog. Pokojówka weszła do pokoju trzysta trzy po południu. Była nowa, więc jeszcze nie przywykła do niespodzianek. Pokój był pusty. Nie było Wiktora, nie było jego walizki, zniknął nawet jego laptop. Na biurku leżała tylko jedna nowa książka. Była gruba, oprawiona w ludzką skórę, która wciąż była lekko ciepła w dotyku. Na okładce nie było tytułu, jedynie wytłoczone imię i nazwisko autora. Dziewczyna otworzyła ją na losowej stronie. Tekst był napisany czerwonym atramentem, który dziwnie pachniał żelazem. Przeczytała ostatnie zdanie. I tak oto Wiktor dowiedział się, że w Pałacu Szeptów historie nie są pisane o duchach. Historie są pisane duchami. Obok książki leżało pióro wieczne wbite w blat biurka. Obok ktoś starannie wykaligrafował notatkę. Tekst zaakceptowany do druku. Jutro wrócicie po więcej. Historie są pisane duchami. Obok książki leżało pióro wieczne wbite w blat biurka.